Dzień dobry, witam serdecznie Państwa z Pajęczna, z Międzynarodowego Targu Końskiego.
W Pajęcznie odbył się Międzynarodowy Targ Koński, który przyciągnął miłośników koni z całego kraju i z zagranicy. Na targu można było zobaczyć wiele pięknych koni reprezentujących różne rasy, takie jak konie małopolskie, śląskie, araby, konie rasy wielkopolskiej, a także konie zimnokrwiste. Ceny koni były bardzo zróżnicowane, zaczynały się od około 2,5 tysięcy, a w przypadku niektórych, szczególnie rasowych, mogły dochodzić nawet do 30 tysięcy złotych lub więcej.
A coś o koniach. Te dwa pana koniki?
Ja mam kuni ze 20 koło domu, człowieku, jak siądziesz, to będzie zjechała, jak ja mówiłam. Tak.
Możemy zaobserwować nawet piękne fryzury u koni. Jak widać tutaj ten piękny kary koń ma cudowne warkoczyki zaplecione.
Konie były naprawdę piękne i pełne życia. Niektóre z nich, bardziej figlarne, zaczepiały się między sobą, jeszcze inne poważne. Widać było, że każdy konik ma swój charakter.
W targu końskim nie zabrakło w ofercie bryczek.
Na targach oprócz samych koni można było zakupić szeroką gamę akcesoriów jeździeckich. W ofercie były siodła, uzdy, derki, a także ogłowia, kantary, wędzidła oraz sprzęt do pielęgnacji koni. Wzrok przyciągały również wystawione bryczki. Dla gości odwiedzających targ była to nie tylko okazja do podziwiania koni, ale także do aktywnego udziału w wydarzeniu. Można było przejechać się bryczką albo spróbować swoich sił w jeździe na koniu, co dostarczało wiele emocji i radości. Targ był świetną okazją nie tylko do kupna koni, ale także do wymiany doświadczeń między hodowcami, miłośnikami i specjalistami z branży jeździeckiej.